Co jeśli Wam powiem, że nie zawsze musicie używać ekranu bądź wizjera w aparacie do ustawienia ekspozycji i kompozycji? Cześć, ja jestem Rafał Sztygowski, a ten sprzęt kupiłem z własnych pieniędzy, choć ten materiał ma swojego sponsora, a jest nim Fototechnika, oficjalny dystrybutor marki Viltrox na Polskę. I przypominam Wam, że kod RS5 nie działa. Nic to straconego. Jeśli chcecie uzyskać jakiś kod rabatowy, napiszcie do mnie na social mediach bądź używając maila i na pewno da się coś załatwić. Narzędziem zewnętrznym, który Wam umożliwi poprawienie ekspozycji, kompozycji oraz doboru narzędzi, aby to osiągnąć, jest monitor podglądowy, w tym wypadku Viltrox DC-550 w wersji Pro. I używanie takiego właśnie monitora podglądowego ma swoje benefity. Przede wszystkim jest on większy, bo w tym wypadku posiada 5,5 cala i zwyczajnie znaczy to, że mamy dużo większe pole do monitorowania naszego obrazka. Jest urządzeniem zewnętrznym, to znaczy, że możemy sobie go podłączyć w jakikolwiek sposób chcemy. Nie jesteśmy ograniczeni tylko i wyłącznie ekranem bądź wizjerem ustawionym w jakimś konkretnym miejscu przy aparacie. Skoro mamy już wielkość, to do tego dołóżmy jeszcze jasność. Taki monitor poglądowy jest zdecydowanie jaśniejszy niż ekran w aparacie czy wizjer, często gęsto. I co za tym idzie, w jasny i słoneczny dzień będziemy w stanie widzieć, po prostu widzieć to, co chcemy. Ale skoro już widzimy i jest jasno i jest dużo, no to do tego trzeba dołożyć narzędzia, które nam zdecydowanie ułatwią życie pod kątem monitorowania czy doboru ekspozycji, kompozycji i tak dalej. Zaczynając właśnie od siatek, false colorów, waveformów, vector scope'ów i wszystkich rzeczy, które potrzebujemy podczas filmowania. Dokładając do tego właśnie zoom, peaking i narzędzia, których w zasadzie nie znajdziemy w aparacie. Czyli można powiedzieć, że jest to takie przedłużenie ręki, przedłużenie aparatu, przedłużenie naszych oczu, jeśli chodzi o właśnie ekspozycję i kadrowanie. Skoro znamy już plusy, no nie jest to urządzenie idealne. To znaczy, że No jest urządzeniem dodatkowym, musimy go zwyczajnie ze sobą zabrać, pamiętać o nim, podłączyć do aparatu i tak dalej. Jest to tak jakby dodatkowy krok, który musimy wykonać i nie zawsze mamy na niego czas, więc tutaj bym powiedział, że jest delikatny minus. Dodatkowo jest on na baterię, to znaczy, że potrzebuje dodatkowego zasilania i w tym wypadku musimy pamiętać o naładowaniu jakiegoś urządzenia bądź zabraniu ze sobą powerbanka i podłączeniu go w inny sposób. No i trzeci i chyba taki najważniejszy minus takiego urządzenia jest faktycznie cena, że do naszego zestawu musimy jeszcze coś dołożyć. Chociaż moim zdaniem totalnie warto. Skoro już wiemy, jakie są plusy i minusy, no to teraz zadajmy sobie pytanie, w jaki sposób możemy go użyć. Pierwszy i chyba najbardziej podstawowy jest nakamerowy. To znaczy, że takie urządzenie możemy sobie zamocować w gorącą stopkę, bądź zimną stopkę, jeśli posiadamy klatkę oczywiście. Podłączamy to wszystko, spinamy i mamy taki jeden zgrabny, bardzo ogólny pakunek. A drugą pozycją, którą ja bym nazwał pozakamerową, to znaczy, że taki monitor podglądowy umieszczamy na statywie, gimbalu, na rączce dodatkowej czy Magic Armie, oczywiście poza kamerą w jakiejś odległości, używając dłuższego kabla HDMI do monitorowania na przykład właśnie naszego kadru w studio, czy top-downu, czy tak jak wspomniałem, na gimbala. I następnie możemy przejść płynnie do zawartości, ponieważ jest o czym tutaj powiedzieć. Ten zestaw jest dosyć pokaźny, bo jeśli chodzi o Viltroxa DC-550 Pro, no to mamy kilka tutaj czynników, które dostajemy w zestawie. Przede wszystkim twardy case do transportu, który jest naprawdę bardzo przyjemny i zgrabny. I myślę, że bez problemu będziemy w stanie przetransportować ten sprzęt i całą zawartość, którą tam znajdziemy, z wielką przyjemnością i bez jakiegokolwiek uszczerbku, jeśli chcemy oczywiście korzystać z takiej opcji. Oczywiście podstawową rzeczą, którą znajdziemy w tym zestawie, jest monitor podglądowy, który, tak jak wspomniałem, jest wielkości 5,5 cala, posiada ekran dotykowy, ale to w wersji Pro i to trzeba zaznaczyć. Jest to LCD TFT o rozdzielczości Full HD, kontraście 1200 do 1 i jasności 1200, więc jest tu naprawdę dobrze, jeśli chodzi o parametry. A kończąc na wadze 280 gram. Ku mojemu zaskoczeniu w tym zestawie znajdziemy również dedykowaną baterię, niedużej pojemności, bo jest ona z tych mniejszych, NPF F550, ale tu trzeba dodać, że tą baterię możemy ładować za pomocą kabla USB typu C oraz sama bateria ma kilka diod, które po wciśnięciu informują nas, na jakim poziomie naładowania jest. Więc uważam, że jest to super dodatek, jeśli chodzi o taki zestaw. Jeszcze ani razu mi się nie rozładowała w 100%, kiedy korzystałem właśnie z tego monitora podglądowego. Następnie znajdziemy tutaj specjalny uchwyt, który możemy zastosować właśnie do zamocowania na aparat bądź na inny statyw. I ten uchwyt jest bardzo fajnie wykonany. Prawdopodobnie cały jest z aluminium, bo czuć to w ręku, że to nie jest tworzywo sztuczne, a na końcach montażowych znajdziemy gumę, która zapobiegnie poślizgu czy zmianie właśnie orientacji czy ustawieniu monitora. Jeśli chodzi o użyteczność, myślę, że jest bardzo ok.
Jest to oczywiście coś w zestawie, ale ja nie miałbym problemu i nie mam problemu, żeby tego używać na co dzień, właśnie podpinając monitor. Dodatkowo tutaj warto wspomnieć, że ten uchwyt ma dodatkową blokadę przy gwincie, więc jeśli przykręcimy to do monitora, na pewno nie zmieni nam pozycji. Najlepsze w tym zestawie jest to, że to nie jest wszystko. Znajdziemy również kable HDMI. Niestety prawie wszystkie. W moim wypadku zabrakło mikro HDMI, ale mamy tutaj dostępne pełne HDMI do HDMI, pełne HDMI do mini HDMI, więc jesteśmy w stanie podłączyć większość urządzeń, jeśli się nie mylę. No, mikro HDMI trzeba dokupić. Dodatkowo znajdziemy w opakowaniu kabelek USB typu C do A. I ostatnią rzeczą, ale nie mniej ważną, jest oczywiście osłona przeciwsłoneczna, którą możemy zamocować na monitor, jeśli chcemy, a jeśli nie potrzebujemy jej używać, w łatwy sposób zdemontujemy. Jest ona wykonana z tworzywa sztucznego, ale w prosty i łatwy sposób zakłada się i zdejmuje, jak i również otwiera. Bardzo mi się podoba to rozwiązanie. Ogólnie bardzo podoba mi się te całe opakowanie i zawartość. Obsługa tego monitora jest bardzo prosta. Dodatkowo na samym monitorze znajdziemy wszystkie złącza, przełączniki, które potrzebujemy. Producent tutaj deklaruje, że samo urządzenie jest aluminiowe, aczkolwiek jeśli chodzi o ramę tą szarą, bym powiedział, że w dotyku nie czuć, że jest to aluminium. Powiedziałbym, że plastik, tworzywo sztuczne, nie najgorszej jakości, które no niestety się palcuje. Szczególnie ta tylna pokrywa, która jest w kolorze czarnym. Ale wracając do samej kontroli. No przede wszystkim wersja Pro umożliwia kontrolę z poziomu dotykowego. To znaczy, że reaguje na dotyk i jesteśmy w stanie przełączać wszystkie opcje, które mamy w tym monitorze podglądowym poprzez dotyk. Ale jeśli nie chcemy korzystać w ten sposób, mamy tutaj z boku pokrętło, które jest w zasadzie takim głównym pokrętłem do sterowania we wszystkich opcjach i dodatkowo jest przyciskiem. To znaczy, że przerzucamy sobie opcję kręcąc, a jeśli jakaś nam się konkretna spodoba, bądź chcemy ją włączyć, wyłączyć, wciskamy, przekręcamy i tak dalej. Więc kontrola tutaj jest bardzo prosta. Wspieramy się dotykiem i mamy wszystko ustawione. A jak chcemy mieć nasze ulubione opcje podglądowe pod ręką, żeby je włączyć, wyłączyć w dosyć szybki sposób, mamy u góry kilka guzików funkcyjnych F1, F2, F3, w których możemy sobie ustawić konkretną opcję, podwłączenie, wyłączenie. Po prostu klikamy i mamy to. I na samej górze jeszcze znajdziemy tutaj przycisk cofnij się. Również mamy możliwość wpięcia karty SD do tego urządzenia po to, żeby przetransportować i zaaplikować lut podglądowy, jeśli chodzi o ten monitor, bo mamy tutaj taką możliwość. Mamy dwa porty HDMI, wejście i wyjście w standardzie 1.4, 3,5 mm jack do odsłuchu, dwa gwinty, jeden od spodu i jeden od boku, także ten monitor możemy sobie zamocować w obu pozycjach, czyli poziomej i pionowej. No i czas przejść do zasilania, bo ten monitor w takiej standardowej wersji, czyli Używając go z baterią, którą mamy w zestawie, no to tu jest jasna sprawa. Wpinamy baterię z tyłu, odpalamy. Mam tutaj przełącznik włącz, wyłącz, jeśli chodzi o to urządzenie i to by było na tyle. Ale to nie jest ostatnia opcja, jeśli chodzi o zasilanie, bo sam monitor możemy zasilać przez kabel USB typu C. Mamy tutaj z boku złącze 5 V in, ale USB-C i bateria to nie są ostatnie opcje, których możemy użyć, ponieważ mamy tutaj port DC 12 V in. Także opcji zasilania tego urządzenia jest naprawdę sporo. I ostatnia pozycja, którą chciałbym tutaj omówić, jeśli chodzi o konstrukcję, jest fakt, że ten monitor podglądowy jest wyposażony w wentylatory, które ogólnie rzecz biorąc słychać. Nawet na najniższym poziomie. Tak, w zasadzie tutaj mamy możliwość czterech ustawień. Wyłączyć, low, mid i high. Na wyższych, no jak już się zapewne domyślacie, również jest słyszalny. Wyłączyć również można. Nie zdążyłem zweryfikować, jakie są ograniczenia, bo zostawiłem low. W zasadzie w takich moich warunkach studyjnych nie przeszkadza mi ten low. Jeśli potrzebuję jakiegoś super audio, to na chwilę to wyłączam i nagrywam to, co chciałem. Później z powrotem odpalam w zasadzie dla bezpieczeństwa. No jeśli chodzi o możliwości podglądowe, to tak jak już wcześniej wspomniałem, jest tu naprawdę szereg narzędzi, z których będziemy zadowoleni podczas korzystania z tego. Ja najbardziej się skupiam na dwóch, czyli focus peaking, jeśli ostrzę na jakieś konkretne miejsce i przybliżenie, następnie waveform, żeby ocenić właśnie ekspozycję, plus dokładając do tego zebrę, jeśli potrzebuję się wyeksponować pod skin tony i bardzo często tutaj się wspieram false kolorami. Jeśli chodzi o sam monitor, myślę, że go używam już ponad miesiąc, jestem z niego bardzo zadowolony. W zasadzie na zewnątrz korzystam z niego najmniej, z racji tego, że takie przeznaczenie zakupowe było właśnie studyjne. Przy głównym kadrze, żeby tutaj sobie pod kamerą go zamocować i ocenić mój kadr, czy zwyczajnie przy top-downie, żeby monitorować rzeczy dużo lepiej, które właśnie teraz chcę ograć z top-downu, wykorzystując Magic Arma, zwyczajnie sobie to podnoszę tak, żebym wszystko widział dokładnie. Na sam koniec możecie mi dać znać, co myślicie o tym monitorze poglądowym, czy jest warty swojej ceny, czy nie, czy te plusy i minusy, które otrzymujemy za tą cenę, są warte wydania, jeśli chodzi o monitor podglądowy. Ja z niego jestem zadowolony, wystarcza mi na to, co chciałem, także z mojej strony 100% polecam. Ja jestem zadowolony.